Teraz cię zaprowadzę i pokażę ci, gdzie jest restauracja. Bar. Nie, <laughs> bar.
jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego rok. Teściowi ucho nieco zaszwankowało, więc czas na pięciusetkilometrową wycieczkę do podwarszawskiej miejscowości Nadarzyn.
O, chodź zobaczymy, od której jest do której otwarte.
Tu w pięknym otoczeniu znajduje się Międzynarodowe Centrum Słuchu. Krótki rekonesans po obiekcie.
Jarek, idź zwierzątkom, zrób zdjęcia, bo stoją przy płocie.
Krzysiu zostaje.
Widziałeś, ile ich tu jest?
Ty masz kluczyki, czy ja mam?
Ty masz
A gdzie mi dałaś?
do ręki.
A gdzie ja dałem? A my już niebawem będziemy ruszać w drogę powrotną. Paskudna pogoda, wilgoć i mgła, no i dwa stopnie temperatura otoczenia. Ale zwierzątka, jak widać, sobie radzą świetnie. Co malutko, co? Obiekt, który tu widzicie, powstał na bazie Instytutu Fizjologii i Patologii Słuchu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. W dwa tysiące dwunastym roku został znacznie rozbudowany i przekształcony w Międzynarodowe Centrum Słuchu i Mowy, na czele którego stał profesor Henryk Skarżyński. Światowe Centrum Słuchu to unikalna, pierwsza tego typu placówka w skali międzynarodowej. A w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przyznano Instytutowi Fizjologii i Patologii Słuchu kategorię A plus w dyscyplinie nauk medycznych, czyli najwyższą z możliwych. Instytut jest zespolony ze szpitalem, gdzie realizowane są najpoważniejsze przypadki przywrócania słuchu. Jest to największa i najbardziej, albo może najlepiej wyposażona placówka w Polsce, licząca się w Europie i na świecie.
A teraz już czas na nas, będziemy wracać. Przed nami następne pięćset kilometrów drogi. Niestety pogoda paskudna, mgła, wilgoć, no i temperatura nie rozpieszcza, bo tylko dwa stopnie.